Sexy.
No nieźle. Dobra, to ty biegniesz z tamtą aligator Claudetką, ja biegnę tutaj z WhatsAppem. Podzieliliśmy się na pary. O, krwawa zabawa streamerów. No pięknie. Byt cebulowy jest zadowolony.
Ja mogę wziąć opatrunek, ale...
Oh, dobra, zobaczymy, jak to pójdzie.
Ciekawe, czy mi w końcu serducho stanie.
Ale mam prośbę, nie rób tego. Spraw, żeby to nie stało się na moim live'ie, bo jeszcze ja dostanę bana. <laughs>
Już wypiłem 9 energetyków.
No, one nie działają.
W tym czekaj.
Ja kiedyś na studiach wypiłem 7 Red Bulli, ale to mnie tak trzepało wtedy, że to jest coś...
Czekaj, nie umiem liczyć.
Pało Gremlinem.
No.
Gremlin został trzepany.
Przepraszam, 12, w tym 9 dużych.
Gremlin został trzepany.
Ej, to ty nerki sobie uszkodzisz.
Już zjadłem.
Nerki Bibleklump. O, już jestem z jakąś Klaudetą. Z dwoma Klaudetami nawet.
No chodź, mięśniaczku.
Dobra, ja się cofam.
Padaj!
Tak.
Ej, no co to? O! Dobra.
Dobra, dobra, chodź. Dobra, jakby co, to może być Myers, mówię od razu, bo ma Dark Lighta. Znaczy Dying Lighta ma.
Czyli?
No, czyli perk taki, Dying Light się nazywa.
No.
Plus jest taki, że jestem.
Ej,
Plus jest taki, że będzie ostatnio nie będę nietykalny przez chwilę. S. Chyba że jest psycholem.
Ty?
O no.
Bo ty.
To jest Myers 100%.
Oddaj to.
No, Myers 100%.
Wbił sobie pierwszy poziom.
Tak.
Przy trzecim może robić już tego.
No, strzała cię ma to.
Mhm.
Chyba że gra Dony. Chyba że gra na grobek.
To myślę, że dobrze by było znaleźć tego.
Ale gra Dying Lighta, mam nadzieję, że gra jeszcze... Nie wiem, jak się to nazywa.
Dobra, wiem, gdzie on jest.
Ale ma coś takiego najprawdopodobniej, że tym więcej razy walnie kogoś innego niż obsesję, tym szybciej będzie jakby reloadował ten atak.
Mhm.
W sensie, że wiesz, że szybciej po ataku krócej mu zajmie te otarcie broni czy coś w tym stylu.
Mhm.
A jak walnie mnie, to mu się to resetuje, więc S. No idzie do mnie. Dobra, spoko. O, chodź tu. Chodź tańczyć.
To ja lecę zdjąć tamtego.
Ja sobie tańczę.
Mhm.
Myersem tutaj.
Kozaku.
Dobra, Myers, co ty robisz w ogóle? Troluję. Ty, Myers mnie zgubił, uwaga. Idę zdjąć tego chłopa, a jednak jest zdjęty już.
Pomóż, tu podotykamy, razem będzie szybciej. I leci!
Już zmax-healować, no. Trzeba sekurować ją. A, bo jednak nie trzeba być ślepy. Dobra, jednak walną mnie. Dobra. Ja ci dam. Super, że mogłem zrzucić paletę.
Zerwało.
Bardzo, bardzo kocham tą mechanikę gry. Zrzucania palet.
Powiedz, jak odejdzie sobie. Ja się schowałem do szafy, więc może mnie nie zobaczy. Odszedł?
Poszedł do budynku, masz po niej iść. Nie ma lepszej rzeczy niż kapitany.
Chodź, od razu cię uleczę.
Masz masz, masz, masz. Mam DS w ogóle tak.
Nie no, możliwe.
Sorry, jest sfokusowany na mnie.
Dobra.
Czyli na pewno nie gra w Last of Us.
Może być. Dobra, jazda. No to co?
Tu jest jakby co generator, jakbyś chciał.
Lecimy. Ej, panie. Dobra, idę po aligatora.
Poszedł do domu.
No, poszedł do góry.
Mhm.
Dobra, aligator będzie podmiana chyba. Są takie szanse. Dobra, będzie podmiana.
Jest tutaj.
Podmiana. Dobra, uciekaj szybko.
Ale uciekajcie z nim w drugą stronę, żeby nie do mojego generatora.
Gonicie.
Tak, nie wiem. Dzięki za sekurację, Claudeta. Dzięki, jesteś w ogóle super, kocham cię. Mogę mieć stąd dzieci? Ja ci dam, no światło będziesz mi robić. Jakiś Maciej, no.
Dopiero jestem, do połowy dochodzę.
Specjalny. Dobra, spoko, ja się z nim gonię cały czas. Ja lecę na palety, okej? Nie zabijajcie mnie do palety.
Dobra. Nie. My i tak nie umiemy z nich, więc...
Dobra.
Okej. 60%. Oj, oj, oj.
Zgubiłem go chyba. No, zgubiłem go.
Może dlatego, że zobaczył mój wybuch. Dobra, spadam stąd.
Słyszy jęki. Albo, dobra, nie gra Nurs, nie gra Nurse Calling, jakby co. Ale możliwe, że gra pod tego. Pod Noeda.
Mhm.
Bo nie stalkuje już po drugim. Więc możliwe, że Myers Noed jeszcze będzie.
Okej. Dobra.
Ja kończę generator.
Dobra. Ja też.
O, zaczynam.
To leci od razu już do bramy. I koniec.
Dobra, mam hacza, mam hacza.
To samego?
Fuck.
Nie zostawiamy go, braci, nie zostawiam. Plus Blitz Pointsy, to jest strata. Już ci daję dwa staki na altruizmie.
Spróbuję z bramy.
Biję powietrze.
Tylko nie wiem, które otwieracie.
Daj się ktoś diabłem jeszcze.
Ja właśnie tą bliżej ciebie, aligator, otwieram. Z tyłu jestem, z drugą stronę musisz iść.
Nie otwieram go.
O, właśnie tam.
Albo możliwe, że gra na grobek.
Co to jest nagrobek?
Czyli, że może każdego, może sobie użyć Mori zamiast kogoś. Po prostu podchodzi do ciebie i masz Mori. Na mordę. Pięknie.
Dobra, chodź, uleczę cię. No, klękaj.
To było trochę hot.
No ja lubię, jak aligator klęczy.
Zawiszę w powietrzu, ale dobra.
No. Dobra.
Panie tego chłopa.
No a to już wiesz, chłop...
Dobra.
Chyba ma Noeda, bo...
Nie, nie gram, nie ma nada.
Ale chodź, on tak już go powiesił, to już jest trzeciego wiszonko.
Nie, nie pojeśli go. Dobra, mam go! Uratowałem go! Latarą. Dobra, mam to.
Biegnijcie do bramy.
Boże, jaki jestem dobry.
Kryminal razu.
Dobra, Boże, jak łatwy jesteś, śmierdzisz w ogóle wszystko.
No chodźcie.
Ale.
No, co za... Dobra.
5000.
Co 5000 tylko punktów dostałeś?
Bonus.
Aha. No, dwie osoby ściągnąłem z haka.
Ja dostałem 33.
Bonus. Ja dostałem 22 tysiące z bonusa z darów. Masakra. Nie, to był dobry mecz. To był dobry mecz.